Witajcie w kolejnym odcinku Wojny Śmietnikowe. Oto co przyniosło mi przed chwilą ze śmietnika. E, taką reklamóweczkę pełną niespodzianek. Film Wernera Herzoga Zły Porucznik. Miejsce akcji Nowy Orlean. Zafoliowany na film zaprasza B P. Ktoś dostał z B P pewnie za punkty. I na śmietnik. Co my tu dalej mamy? Kapelusz? Czy to jest kapelusz? Jak myślicie? Zaraz się przekonamy. Otóż, proszę Państwa, to nie kapelusz. To zestaw oryginalnych filiżanek. Pewnie ktoś dostał w te święta prezenta. Następnie prezenta wylądowały w śmietnikos. Widzicie, jak to ludzie kupują prezenta? Następnie wywalają do śmietnikus. Oj, coś czuję, że ktoś dostanie ode mnie ekstra prezenta. Elegancki prezent ktoś będzie miał ode mnie. Od, znaczy nie ode mnie, tylko od wojen śmietnikowych. Witajcie w kolejnym odcinku Wojny Śmietnikowe. Sześć filiżaneczek. Nówki sztuki niechodzone. Wszystko elegancko zachowane, w stanie oryginalnym, nienaruszonym, nierozpakowanym. Wow! Gratulacje. Co my tu mamy dalej? Pewnie śmieci. Torba na prezenta. Śmieci. Grzebiemy w tych śmieciach, czy odpuszczamy? Nie, nie możemy odpuścić tak łatwo. Tak łatwo odpuścić. Chlebek. Miam. Jutro święto, przyda się. Nie, żartuję. Nie będę jadł tego chlebu. Co tu mamy dalej? Nic. To jest nic. To fifi zjedzony. Skonsumowany. Uuu, wow, patrzcie, co my tu mamy. Ding! Podudzie z kurczaka. sześćset gram.
Całkiem, całkiem świeże. Pisze, że świeże. E, to można jeść. Pisze, że świeże. To ja wiem, biorę. Do ósmego stycznia, patrzcie. Ważne jeszcze, dzisiaj jest szóstego stycznia. Leżało w śmietniku, na zewnątrz było w nocy koło zera, teraz jest trzy stopnie. Schłodzone. Idę do domu, żonce zaniosę, powiem, a żonko, przyniosłem tutaj świeże podudzie z kurczaka. Cieszysz się? Ale tak na poważnie. Ludzie, czemu wy wyrzucacie to żarcie? Przecież jest w internecie gadanie. Oddaj żarcie potrzebującym. Jesteście nienormalni. Co tam jest dalej? Zaraz się przekonamy. Widzę, widzę jakieś mięsiwo chyba ze stołu pańskiego. Wow. Wigilia. Pachnie Wigilią. Komuś chyba nie poszła ta Wigilia. Mięso wypieprzył, filiżanki wypieprzył. Kurwa, ludzie, co wy robicie? Co wy robicie, ludzie? Opanujcie się. Ach, ludzie, ludzie. Serek żółty. W dobrym stanie. Jeszcze się nie zajął. To leżał na zewnątrz. Na zewnątrz teraz są temperatury w okolicy zera do pięciu stopni max. Mięsko. Kurczę, ludzie. I to jeszcze nieprzeterminowane, już wyrzucił. To jest po prostu makabra. Tyle ludzi na świecie głoduje. A wy wyrzucacie tak od tak. A w dupie. Po co mi to? Przeczuwam, że ten świat niezbyt dobrze skończy za kilkadziesiąt lat. Musi się to jakoś w jakiś sposób nieciekawy zakończyć. Ten sposób postępowania nas, nas ludzi. Już nie mówię o samym niesortowaniu śmieci. Nie, może trzymał na wierzchu w domu, zapomniał schować. Nie wiadomo. Ech, dobra. Ktoś dostanie... O kurczę. Ktoś dostanie ode mnie mega prezent urodzinowy. <clears throat> Fajne, nie? Kurczę, za długo dzisiaj spałem, bo szedłem tak pod koło czternastej znajomą trasą śmietnikową. Jeden głośnik od zestawu L G stał. Już widocznie ktoś tam mnie ubiegł. Kurczę, mogłem iść wcześniej, przejść się. O dziewiątej, tak jak wstałem. Za pierwszym razem. Miałbym jakiś może fajny sprzęt. No ale nic, trudno. Ech. Czyli dzisiejszy efekt dzisiejszych wojen śmietnikowych. Zły porucznik. Zły porucznik pije herbatę z filiżanek i na deser wcina świeże mięso z Biedronki. Nieprzeterminowane, ale niepewne, w jaki sposób było przechowywane. Dobra, kończymy tę imprezę. Zapraszamy na następne odcinki. W następnych odcinkach przewidywane są niesamowite i ciekawe fanty śmietnikowe. A, jeszcze na górze mam drukarkę, którą przyniosłem dzisiaj ze śmietnika. Taką cienką, słabą H P, starą jakąś. Ciekawe, czy działa. Przekonamy się w innym odcinku. Cześć!